Ja jestem Bogusiasty, a dzisiaj pokażę wam, jak wykonać zadanie z przeszukaniem y, tych y, przeciwników, tych botów. Y, oczywiście muszą się zrespić na przykład y, w tym miejscu przy przyjemnym parku. Y, zaraz wam pokażę inne miejsca. Oczywiście nie dostałem skrzyneczki, ale musimy wtedy powalić jakiegoś i po prostu przeszukać. O to chodzi w całym zadaniu. Y, dokładne polecenie będziecie mieli napisane w, y, w tytule filmu. A, y, dokładne polecenie będziecie mieli napisane w tytule filmu. Jeszcze się znajdują y, kolejne miejsca przy y, tym zalewie kajaków, y, w Piszczącej Puszczy i w... Mm, znaczy Paskudnej Puszczy. Stare nazwy. Y, I w... w y, teraz nie mogę sobie przypomnieć. No ale znając te trzy miejscówki, to powinniście wykonać i na pewno widzieliście też jakieś inne swoje. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!